Głodny.
O, losie, jestem głodny. Mój brzuch prosi o jedzenie.
O, tylko nie to, Bandżi.
Co, nie mogę jeść jedzenia, kiedy jestem głodny? Co to za jakiś dziwny rygor?
Ech, kontynuuj.
Może kubełek z kurczakiem? Oj, ale nie chce mi się jechać autem. Są straszne korki. Jechałbym z godzinę, a jestem głodny już. To ja zjem jedno z dzieci.
Przecież wiesz, że po dzieciach masz niestrawność.
Aj tam, nie tym razem. Po posiłku wypiję miętę. Niech no tylko je posolę. Żuju, żuju, żuju. Połknij. Orzesz, jakie dobre. Dzieci są bardzo sycące. I było tak zrzędzić.
Nie zrzędzę, po ostatnim dziecku spędziłeś noc w toalecie.
Czuję się dobrze. O, moment. O, o rety, coś się ze mną dzieje.
Widzisz?
Cześć!
O, bingo, średnio się czuję, wiesz? Chyba coś mi zaszkodziło.
Powiedziałeś chyba?
O nie, mój biedny brzuch. Oj, sorki, Bingo, nie chciałem na ciebie zwymiotować.
Nie ma sprawy.
Skończyłeś?
Tak?
Super. Może w przyszłości będziesz mądrzejszy.
O, rety, ja nadal głodny. Hmm, pachnie okej.
O, Bandżi, nie!
Wersja polska Ajuno Polska. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Hanna Malarowska.